Konflikt pracowników Huty Batory z zarządem trwa. Miasto stara się go łagodzić. Chorzów ma perełkę.
Architektura jest nowoczesna.
W październiku rozpoczną się zajęcia w Śląskim Międzyuczelnianym Centrum Edukacji i Badań Interdyscyplinarnych.
Idealne miejsce do spacerów. Nie?
Bo można z rodzicami popatrzeć, jak ptaki pływają.
Ten teren należy już do miasta. Jest środa, 11 kwietnia. Rozpoczynamy infoserwis Chorzowianin.tv. Konflikt pomiędzy pracownikami a zarządem Huty Batory trwa już 10 dni. Przedstawiamy najważniejsze doniesienia z Chorzowa Batorego.
Sytuacja tutaj tych ludzi jest na pewno bardzo trudna.
Nielegalny strajk w Hucie Batory rozpoczyna się w Wielki Poniedziałek. Załoga Huty Batory żąda odstąpienia od zwolnień grupowych, wycofania wypowiedzeń pracowników Huty Batory, przywrócenia układu zbiorowego pracy, likwidacji umów śmieciowych oraz przyjęcia wszystkich pracowników pod Hutę Batory i wypłatę funduszu socjalnego z okazji zbliżających się świąt.
No, w tej chwili nas strajkuje gdzieś około 250, razem z rurownią, tak liczę.
Józef Spik, prezes zarządu Huty Batory, przedstawia stanowisko w sprawie konfliktu w zakładzie. Prezes informuje, że działania pracowników są nielegalne i nie mają nic wspólnego z procedurami przewidzianymi w ustawie o rozwiązywaniu sporów zbiorowych. Już od pierwszych dni strajku protestujący otrzymują wsparcie od organizacji związkowych.
A mamy do czynienia naprawdę z ostrym zawodnikiem, który dzisiaj jest w dobrej pozycji.
Ze strajkującymi spotyka się prezydent i zastępca prezydenta Chorzowa. W czwartek do protestujących przyjeżdża Maria Nowak, posłanka Prawa i Sprawiedliwości.
Sytuacja tutaj tych ludzi jest na pewno bardzo trudna. I całkowicie ich rozumiem, popieram, dlatego że walczą po prostu o przetrwanie. Walczą o to, żeby tą pracę, którą wykonują przez 30 i nawet niektórzy i więcej lat, aby ją mogli dalej wykonywać, ale za tą pracę, aby dostali godziwą zapłatę. Zapłatę taką, która pozwoli im na godne życie.
Tymczasem kolejne próby negocjacji kończą się fiaskiem.
Był kompromis taki, zaproponowaliśmy mu tak. Czy po prostu on ma kogo, żeby załadować te dwa tiry, a jak nie, to po prostu my już zdecydowali się, żeby usiąść do jakichkolwiek rozmów z nim, zaproponowaliśmy mu, że my jako pracownicy huty załadujemy te dwa samochody, te tiry, no ale coś za coś. No to potem powiedział po prostu, że on nam takie oświadczenie może napisać, że po prostu on nas nikogo z tego nie zwolni, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo według w świetle prawa i paragrafów, jakie są wystosowane w stosunku do nas, to ten papierek i tak nic nie robi.
Rodziny odwiedzają hutników, przekazują prowiant, wspierają najbliższych. Dziekan Piotr Machoń odprawia pod bramą zakładu mszę świętą w intencji pracowników Huty Batory.
U nas się odbywała tak, że myśmy stali tu, a ołtarzyk był tu zrobiony, ksiądz tu, były trzy krzesełka, można było do spowiedzi, potem było
Komunię świętą wręczono nam przez płot.
tu.
Prezes huty zawiadamia policję o możliwości popełnienia przestępstwa przez pracowników huty. W najgorszym wypadku policja może użyć siły wobec strajkujących.
W Wielki Piątek sytuacja coraz bardziej napięta. Prezydent Andrzej Kotala powołuje sztab kryzysowy.
Widzimy, że dwie strony są na tyle zdeterminowane, że i zarówno pracownicy, jak i zarząd w tej sytuacji nie są w stanie się porozumieć. I tutaj bez negocjatora, powiedzmy, z zewnątrz, myślę, że niczego nie osiągniemy.
Kilka godzin trwa spotkanie w małej sali posiedzeń Urzędu Miasta, w którym uczestniczą władze miasta, przedstawiciele policji i prokuratury, pracownicy huty oraz prezes. Po spotkaniu prezes huty i jego pełnomocnicy odmawiają komentarza. Uczestnicy spotkania dowiadują się jedynie, że stalownia zostanie zlikwidowana. Wieczorem pracownicy stalowni i rurowni opuszczają zakład. Hutnicy spędzają święta w domu.
Teraz następnie musimy szybko udać się na wydział, zabezpieczyć go. On jest zabezpieczony przez nas, ale po prostu sporządzić taką dokumentację, że my tam nic nie zniszczyliśmy.
Wtorek po świętach. Pracownicy czekają na rozmowy pod dyrekcją huty. Bezskutecznie. Rurownia wraca do pracy.
No, dzisiaj oczekujemy tutaj rozmów. Przed świętami były takie zapewnienia, że jeżeli Wydział rurowni przystąpi rano do pracy, to będą jakieś rozmowy, będą jakieś konkretne decyzje. No na chwilę obecną jednak nikt nas nie zaprasza do takich rozmów. Czekamy konsekwentnie tutaj jeszcze cierpliwie.
Otrzymujemy kolejne oświadczenie prezes Alchemii SA. Prezes informuje, że 124 osoby otrzymają propozycję rozwiązania umowy o pracę. Mamy nadzieję, że położenie nacisku na zwiększenie sprzedaży zarówno w kraju, jak i na eksport przełoży się na poprawę efektywności ekonomicznej Huty Batory. Tymczasem pracownicy nie dostają informacji o zwolnieniach. Urząd Miasta i Powiatowy Urząd Pracy w Chorzowie organizuje spotkanie z pracownikami Huty Batory.
Tą akcję dzisiejszą przeprowadzamy w celu pomocy osobom, które znalazły się w trudnym momencie, kiedy decydują się losy wypowiedzeń bądź braku wypowiedzeń, dla wszystkich pracowników, którzy potrzebowaliby wsparcia.
Tak mija 10. dzień konfliktu załogi Huty Batory z zarządem spółki. Więcej bieżących informacji w serwisie specjalnym na łamach portalu chorzowianin.pl.
Sytuacja tutaj tych ludzi jest na pewno bardzo trudna.
To jeden z najnowocześniejszych obiektów naukowych w kraju. Śląskie Międzyuczelniane Centrum Edukacji i Badań Interdyscyplinarnych rozpocznie działalność z nowym rokiem akademickim na terenach po byłej jednostce wojskowej przy ulicy 75 Pułku Piechoty.
To na pewno będzie ośrodek, w którym studenci będą się dobrze czuli. Architektura jest nowoczesna. Ten budynek niczym nie ustępuje ośrodkom europejskim i światowym.
Budynek, w którym będą uczyć się studenci kierunków ścisłych, musi przecież korzystać z najnowocześniejszych rozwiązań technicznych. Przed wejściem do kampusu w oczy rzuca się 5 kotłów i kolektory słoneczne na dachu. To element rozwiązania zastosowanego do ogrzewania i schładzania budynku.
Agregaty absorpcyjne pracują w kraju, owszem, tylko pracują W zakładach przemysłowych, w koksowniach, w elektrociepłowniach. Tam, gdzie ta gorąca woda, którą my wytwarzamy z solarów, powstaje w wyniku procesu produkcyjnego. Nie ma takiego agregatu zamontowanego w budynku użyteczności publicznej, takim jak właśnie uczelnia, szkoła, bank, biuro.
Dzięki temu rozwiązaniu uda się zaoszczędzić nawet połowę energii, niż gdyby zastosować rozwiązania tradycyjne. Kiedy w mediach pojawiły się informacje o nowym obiekcie naukowym w Chorzowie, mówiło się nawet o Chorzowskiej Dolinie Krzemowej.
To na pewno to nie będzie taka Dolina Krzemowa jak w Kalifornii, bo jak porównamy nakłady finansowe, które my tutaj możemy uzyskać i te, które są do osiągnięcia w Dolinie Krzemowej w Kalifornii, no to proporcje są takie, że oczywiście bez porównania nakłady finansowe na to nasze centrum będą mniejsze.
Do 2015 roku na terenie obiektu ma kształcić się do 1200 studentów na kierunkach, które łączą różne ścisłe dyscypliny naukowe.
Te studia mają taki charakter interdyscyplinarny, to znaczy to jest takie odejście od klasycznej, powiedzmy, fizyki, chemii, matematyki.
Między innymi będzie to fizyka medyczna, biofizyka, inżynieria materiałowa, chemia leków, chemia informatyczna, matematyka przemysłowa i biomatematyka. Z sal chorzowskiej uczelni będą też korzystali studenci Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Budynek będzie częścią Uniwersytetu Śląskiego. W podziemiach kampusu już działa maszyna wytrzymałościowa, która bada właściwości mechaniczne elementów konstrukcyjnych.
Urządzenia najwyższej klasy. Ta maszyna to jest najnowszy nabytek, prezentuje najnowszą technologię.
Próbki materiałów są tutaj poddawane różnym testom wytrzymałościowym. Maszyna potrafi rozciągać stal. Dzięki temu naukowcy mogą sprawdzić, jakie obciążenia dany element jest w stanie wytrzymać.
Proponujemy tutaj urządzenie, które otrzymamy. Zwykle testuje się materiały w formie próbek. No, próbki wiadomo są małe, natomiast sama maszyna ma zakres obciążeń dochodzących do 10 ton. W związku z czym są to bardzo duże obciążenia. Jak najbardziej te materiały zastosowane na krokodyle na Stadionie Śląskim można by było tutaj również przebadać w naszym laboratorium badania właściwości wytrzymałościowych.
Maszyna będzie wykorzystywana w zajęciach studentów, ale też posłuży w pracach badawczych dla polskiego przemysłu.
Maszyn wytrzymałościowych w przedsiębiorstwach, fabrykach.
Tu jest taka próbka krzemowa, która może nam posłużyć do kalibracji.
Tak wygląda spektrometr w chorzowskim kampusie. Wewnątrz można stworzyć poziom próżni w zależności od potrzeb.
Jesteśmy w tym momencie na poziomie Mount Everestu, a powinniśmy się znaleźć na poziomie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, jeśli chodzi o poziom nad powierzchnią Ziemi. Tutaj mogą być badane różnego rodzaju materiały, na przykład związane z przemysłem metalurgicznym, czyli sprawdzenie różnego rodzaju jakości stali produkowanych w hutach czy też w innych zakładach. Mogą tutaj być badane materiały z przemysłu półprzewodnikowego, czyli jakieś detektory podczerwieni lub tym podobne urządzenia. No i również tutaj są badane takie układy typowo naukowe.
Podczas czwartego Chorzowskiego Festiwalu Nauki obiekt mogli zwiedzać uczniowie chorzowskich szkół ponadgimnazjalnych. Niewykluczone, że sporo z nich od października rozpocznie tutaj studia.
Idealne miejsce do spacerów, nie?
Bo można z rodzicami popatrzeć, jak ptaki pływają.
No.
Ponad 53 hektary żabich dołów rolnicza spółdzielnia produkcyjna Maciejkowice przekazała miastu. Teren położony na pograniczu Chorzowa i Bytomia ma stać się miejscem atrakcyjnym dla mieszkańców Śląska. Miasto obmyśla koncepcję na jego zagospodarowanie. Niewykluczone, że zbiorniki wkrótce staną się miejscem, na którym będzie można popływać kajakiem albo rowerem wodnym.
Te tereny są stricte terenami, bym powiedział, takimi rekreacyjnymi i też cennymi pod względem przyrodniczym. Tam są faktycznie gatunki ptactwa, unikatowe gatunki ptactwa, płazów, gadów. Chcielibyśmy, aby ten teren też udostępnić jeszcze bardziej, że tak powiem, mieszkańcom, inwestując tam środki finansowe właśnie na ścieżki rowerowe, na tą infrastrukturę taką, powiedzmy, okołostawową.
Fajnie się tu łowi ryby.
Dziadek tu kiedyś jeździł z dziadkiem, nie?
No, z dziadkiem jeździłem. Pana tak widziałam, jak złowił dużego karpia.
I czysta ryba tu jest, bo widać po wodzie, bardzo czysto jest, nie? No.
Mamy już w tej chwili również nasypy kolejowe, które tamtędy przebiegają, a jest tam ich kilka co najmniej. Do tej pory należały do kolei. Również na zasadzie komunalizacji udało się je już przejąć od kolei, więc te nasypy mogą być właśnie tym idealnym miejscem do tworzenia tych ścieżek rowerowych. I jak tylko wykonamy projekt całości, uwzględniając właśnie te ścieżki rowerowe, przystanie, pomosty, również część terenów będzie można zalesić w przyszłości, przystąpimy do realizacji.
Już po raz 15 odbędzie się festiwal Blustracje. O szczegółach tegorocznego festiwalu opowiada Tomasz Ignalski, dyrektor Miejskiego Domu Kultury, główny organizator imprezy.
Jak na jubileusz przystało, festiwal szczególnie bogaty. To jeden z bardziej demokratycznych festiwali w Polsce. Od lat staramy się, aby nie tylko w Chorzowie, ale w innych miastach odbywały się koncerty festiwalowe. W tym roku ta oferta w innych miastach jest wyjątkowo bogata. Mamy Katowice, Tarnowskie Góry, Piekary Śląskie, Tychy, Rudę Śląską i Chorzów oczywiście, gdzie wszystko 15 lat temu się zaczęło. A rozpoczynamy inaczej niż zwykle, czyli nie koncertem, a konferencją naukową na Uniwersytecie Śląskim. Konferencja będzie połączona również z promocją książki. Udało nam się spisać te 15 lat i mam nadzieję, że ukaże się książka, która dokumentować będzie cały dorobek festiwalowy, upamiętniać artystów, którzy byli u nas I to 18 kwietnia, od tego zaczynamy, ale już 18 kwietnia na ulicy Mariackiej w Katowicach pierwszy koncert Hoodoo Band i później cały maraton koncertów dzień po dniu przez 2 tygodnie spotykamy się w tych wszystkich miastach. Jeszcze tego samego dnia w Katowicach w klubie Katofonia spotykamy się, a później Chorzów. 19 kwietnia Chorzów Sztygarka, 20 kwietnia Chorzów Miejski Dom Kultury Batory i koncert finałowy w Teatrze Rozrywki 21 kwietnia Gala Blues Top, czyli szczególnie oczekiwany koncert finałowy. Zawsze budzi emocje, bo to nie tylko polscy artyści, ale gwiazda, która po raz pierwszy przyjeżdża do Polski.
Festiwal Otwartych Serc zakończył się 27 marca w Starochorzowskim Domu Kultury. Na scenie zaprezentowali się uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej z całego kraju.
Przez te 3 dni gościliśmy u nas 35 zespołów, łącznie brało udział 500 uczestników. Na warsztatach teatralnych staraliśmy się pracować nad pantomimą, wyrażeniem swoich ekspresji poprzez różne gesty. Natomiast jeżeli chodzi o warsztaty stricte plastyczne, były to warsztaty z dekupażu, z filcowania. Pracowaliśmy nad stworzeniem biżuterii, tak z filcowania. Były to broszki, były to kolczyki korale, które później uczestnicy mogą sobie robić w swoich placówkach. Celem festiwalu jest popularyzacja twórczości osób niepełnosprawnych, pokazanie ich zdolności artystycznych i plastycznych szerokiemu gronu odbiorcy na co dzień. Oni są pozamykani w szkołach, w ośrodkach, nie mają takiej możliwości. Stąd chcemy im stworzyć taką formę aktywności twórczej.
Nowatorską formę zajęć plastycznych zaproponowało Stowarzyszenie AKME przy współpracy z Chorzowskim Urzędem Miasta w Chorzowie. Warsztaty odbywają się w Miejskim Domu Kultury Batory. Mogą w nich uczestniczyć dorośli i młodzież.
Idea jest taka, żeby młodzież gimnazjalną i licealną oraz dzieci ze szkół podstawowych zapoznać teoretycznie i praktycznie z głównymi, najistotniejszymi kamieniami milowymi w rozwoju sztuki w sensie historycznym i sztuki współczesnej. Jest mini wykład na początku, potem odbywa się pokaz filmów związanych z kierunkiem, który omawiamy w danym momencie. Potem dzieci czy młodzież dostają temat do zrealizowania i druga część warsztatów to już jest praca plastyczna.
Osobiście do tej pory tematy zajęć bardzo mi się podobały. Pierwsze było o impresjonizmie. Dużo malowaliśmy farbami, to było Innym słowem, te zajęcia to jest taka przygoda ze sztuką.
Malowali na, prawda, tak jakby na ścianach malowali gdzieś na tym i malowali też używając tylko takich barw, jakich używali ci artyści prehistoryczni, ci w jaskiniach, w grotach.
Zapisywać można się albo telefonując do MDK Batory, ale myślę, że łatwiejszą sprawą jest odwiedzenie naszej strony na Facebooku Tajemnice Świata Sztuki i wtedy przez tą właśnie stronę można do nas pisać informacje, zgłoszenia lub wysyłać jakieś namiary kontaktowe. My zawsze się odezwiemy w tej sprawie umówienia się na następny termin zajęć. A następny termin będzie 27 kwietnia, więc zapraszamy.
22. Festiwal Miniatur Teatralnych odbył się w Zespole Szkół Sportowych nr 1. Festiwal miał charakter konkursowy. Wzięły w nim udział dzieci z klas podstawowych i gimnazjum.
Gram prokuratora, a początek jest taki. Wysoki sądzie, szanowna publiczności. Wystąpienie książki było bardzo wzruszające. Trzeba się jednak pogodzić z tym, że świat idzie naprzód. Moja rola była takiego zamyślonego mądrali.
Aha, a ty jesteś taki na co dzień, czy to tylko rola jest?
Tylko rola, tylko rola.
Tak?
Nowoczesna królewna Śnieżka, Lambucera miała mieć nawet irokeza.
Gimnazjaliści przede wszystkim grali i wybierali na warsztat spektakle, których treść mocno nawiązywała do ich problemów związanych z wiekiem, z generacją, w której się znajdują. Natomiast najmłodsi chętnie sięgali po scenariusze nawiązujące do przygód bohaterów książkowych, lektur.